Rozmawiam z panią prezydent miasta Świdnicy, pani Beata Moskal-Słaniewska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Możemy powiedzieć na chwilę przed czterdziestym siódmym rajdem Świdnickim Krause. Czy czuje pani emocje?
Ja zawsze przy rajdach czuję emocje, jestem kibicem od wielu, wielu lat, od paru lat współorganizatorem. To wielka satysfakcja, ale też i zobowiązanie, bo najważniejsze, żeby było bezpiecznie, żeby było widowiskowo, żeby wszyscy dojechali do mety, żeby po drodze nikomu się nic nie stało. I tu muszę bardzo mocno podkreślić i podziękować organizatorom, że te sprawy, sprawy bezpieczeństwa są zawsze dograne do końca, wszystko działa jak należy. Mam nadzieję, że taki będzie w tym roku.
Też mamy taką nadzieję. Trzymamy kciuki mocno, prawda? Za zawodników startujących w tegorocznym rajdzie.
Bardzo mocno, ja jak zwykle nie zdradzę tajemnicy za kogo najmocniej, ale e, trzymam za wszystkich, za niektórych trochę mocniej.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.